17 lutego 2021 roku, środa, połowa tygodnia. Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. W dniu wczorajszym mówiliśmy sobie, że do obserwacji będą amerykańskie rentowności i w przypadku dziesięciolatków w chwili obecnej testujemy, czy mierzymy się z poziomem 1,30. Wcześniej mówiło się, że 1% to będzie taki poziom, na którym w posadach pewne rzeczy mogą się zacząć. Później mówiło się 1,15, wczoraj byliśmy na 1,25, dzisiaj 1,30 jest testowane. W związku z czym nie dziwi zachowanie ETK, zwłaszcza że ja mówiłem w dniu wczorajszym, że istotne będzie spojrzenie z perspektywy sesji w Nowym Jorku. Megafon, o którym mówiliśmy, atak na trójkę, gratulacje dla tych, którzy się ewentualnie załapali. Pytanie za $1 000 000, co dalej, jeśli chodzi o euro-dolara? I tutaj z perspektywy intraday wydaje się, że poziomy, o których mówiliśmy wcześniej, 1,20, 1,1960 ponownie wracają do gry. Za chwilę, jeśli chodzi o ten popyt, zmienimy sobie na wykres dzienny, tam pewne rzeczy będą lepiej widoczne, ale najpierw powiedzmy sobie o możliwej podaży intraday, zwłaszcza jeśli kontynuacja na rynku rentowności będzie miała miejsce. Tutaj oczywiście jest kwestia związana z Fedem i z ewentualnym capem. Bardzo jestem ciekaw, natomiast jeśli ten ruch wytrzyma do końca tygodnia, to piątek może być taki dość interesujący. Jeśli chodzi o podaż w dniu dzisiejszym na rynku euro-dolara, to pierwsze poziomy według mnie to 1,2085, 1,21. Te 15 pipsów stanowiące to pierwsze miejsce propodażowe, ok? I tutaj w tym wypadku celem byłoby dolne ograniczenie megafonu, czy linia pociągnięta tutaj po tych dołkach w okolicach 1,2040. Drugie miejsce propodażowe to trzeba tutaj spojrzeć na zachowanie się cen w dniu wczorajszym w ciągu sesji azjatyckiej i w sesji w Londynie, a mianowicie to wyjście na nowe maksy z dwóch miejsc sugeruje, że poziomy związane z otwarciem tygodnia, czyli w okolice 21,35 aż do 21,55, czyli całe te ma szansę być drugą potencjalną strefą podażową i znowu według mnie tutaj, jeśli będziemy mieli do czynienia z jakimś takim przyciskaniem, to ono będzie miało miejsce w okolicach sesji w Nowym Jorku. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, czyli podaż, powtarzając, 29, 85, 20, 95 i później wyżej 21, 35, 21, 55. Jeśli chodzi o popyt, to o czym wspomniałem przed chwilą, że on będzie dobrze widoczny ewentualnie z dziennego. Wracamy oczywiście do tej strefy, którą poruszaliśmy sobie kilkukrotnie wcześniej. No i na bazie tego ostatniego zachowania tutaj kwestia ewentualnego dokończenia biznesu w związku z dolnym swingiem. Mówimy tutaj o zbliżeniu się w rejon 19,70, 19,60. Tutaj wydaje się, że szanse na ewentualnie popyt po przegrupowaniu, jeśli chodzi o ostatnie fajerwerki, może mieć miejsce. Tyle jeśli chodzi o kwestie związane z euro-dolarem i amerykańskimi rentownościami. Funt. Funt też reaguje na zachowanie się, jeśli chodzi o amerykańskie rentowności. Tyle tylko, że tutaj dochodzi do głosu jeszcze kwestia zachowania się eurofunta, czyli funt zyskuje do wspólnej waluty i tutaj mieliśmy dość spory popyt, co było zaskakujące w ramach fixingu w Londynie. Później to oczywiście kolejny raz oddaliśmy, pokonaliśmy minima podczas sesji azjatyckiej, jeśli chodzi o minimum z dnia wczorajszego. Natomiast ten funt radzi sobie znacznie lepiej. Pamiętacie, rozmawialiśmy o odmierzeniu w przypadku złamania tego ruchu wzrostowego, o odmierzeniu do spodu. Trochę tej przestrzeni do otwarcia tygodnia zostało. Popyt, jeśli chodzi o funta, w takim razie 38,50. Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie tego funta w ramach ewentualnego spajku w dół, co niektórzy mogą próbować w cudzysłowie łapać. Mówimy tutaj o poziomach tuż po 38 w kierunku 37,90. Jeśli chodzi o podaż, no to właśnie kwestia związana z tym fixingiem w dniu wczorajszym, a mianowicie kwestia poziomów powyżej 39, ok, od kwestii związanej z linią, okay, po kwestię linii horyzontalnej, czyli aż 39, 39, 20 jako potencjalna kwestia podażowa, jeśli chodzi o funta. Z perspektywy wykresu wyższego horyzontu, jeśli ktoś tutaj chce cierpliwie poczekać, no to chcąc próbować być w średnim terminie niedźwiedziem, to chcemy zobaczyć ewentualnie górny swing z zamknięciem dnia pod poziomami związanymi z otwarciem tygodnia. Tak by mogła wyglądać kwestia funta z dolarem, a tak jak wspomniałem, zachowanie na funcie dużo wynika z tego, czego świadkami jesteśmy na parze euro-funt. I tutaj Dotarliśmy do dość istotnych poziomów związanych z potencjalnym popytem. Mówimy sobie o poziomach zbliżonych do 86,90, 86,80. Bardzo jestem ciekaw, czy, a jeśli tak, to jak będzie wyglądał ruch ewentualnie kupujących w nawiązaniu do tego takiego kanału spadkowego, w nawiązaniu do kwestii związanych z otwarciem tygodnia, bo szczyt tego kanału jest na poziomie w chwili obecnej właśnie otwarcia tygodnia. A oczywiście z perspektywy średniego terminu to kwestia, którą chcielibyśmy zobaczyć, to wyjście górą, retest i kontynuacja, tak, przynajmniej tutaj do 90. Natomiast dopóki tego nie zobaczymy, to obrona obecnych poziomów potencjalnego popytu ma szansę być tylko tą taką krótkotrwałą przed, czyli powrót do górnego ograniczenia i przyspieszenie spadków. Tak? Jeśli zaczniemy te spadki przyspieszać, to tutaj niewykluczone 85,50 i 85. W związku z czym zejdźmy sobie na niższy horyzont czasowy na eurofuncie. I z tej perspektywy tutaj, biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy z dziennego, no to na pewno kupujący będą szukali rozwiązania, gdzie ewentualnie sprzedający mogą próbować realizować zyski i tutaj tak zwane hot money, szybka, szybka próba podpórki. No i na ten moment wydaje się, że to ostatnie miejsce słabości powyżej 87,5, ok, mogłoby ewentualnie stanowić tego typu rozwiązanie dla kupujących. W związku z czym ten psychologiczny poziom 87,05 jako pierwsze miejsce propodażowe intraday i tak należałoby na to spojrzeć, mając z tyłu głowy, że to jest bardzo wąski zakres na ten moment, ok? Żeby tu próbować na siłę ganiać się z krótkimi, tu mnie osobiście bardziej pasuje tego typu akcja na ten moment i ewentualna próba wyjścia odrobinę wyżej w kierunku 87,50 albo 50% tej konsolidacji 87, 65, 70. Tak bym widział ewentualnie euro funta w ramach jakiejkolwiek możliwej reakcji. I jeszcze na koniec jeszcze jedna para, a mianowicie dolar z jenem. Dolar z jenem, który osiągnął nawet poziomy powyżej 106, a w związku z czym na chwilę obecną, jeśli przypatrzymy się temu, jakie poziomy zostały wybite, tu retest 105,70 miał generalnie miejsce, w związku z czym ja bym tutaj ewentualnie poczekał na ruch związany być może właśnie z jakimś 1,1, nadbiciem poziomów związanych ze 105,70 i próbą otwarcia ostatniego miejsca lokalnej słabości, które tak naprawdę nie było testowane, i takiej wąskiej konsolidacji. Mówię tutaj o 105,50, jeśli chodzi o potencjalny intraday popyt, aby spróbować się podłączyć pod retest związany ze 106,20. Oczywiście gdzie jak gdzie, ale akurat na tej parze najistotniejsza jest kwestia związana z rentownościami. Jeśli chodzi o wykres dzienny, ok, no to tutaj kwestie, z którymi mamy do czynienia, jeśli chodzi o próbę policzenia czegokolwiek i powybijania, to tak naprawdę próba zejścia w okolice 104,50 i 103,60 z perspektywy średniego terminu jeszcze nie przeszkodzi w kontynuacji ewentualnych wzrostów. W związku z czym w krótkim terminie 105,50 jako potencjalne miejsce popytowe. W przypadku głębszego cofnięcia okolice 104,90 jako poziomy związane z tegotygodniowym otwarciem tygodnia, później połowa tej konsolidacji, z której tutaj wychodziliśmy do góry, czyli poziomy zbliżone do 104. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o dane z Wielkiej Brytanii dotyczące inflacji po stronie konsumentów. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o kwestie związane z amerykańskimi rentownościami. Dolar w centrum uwagi na pewno w ciągu dnia. Natomiast warto po południu będzie zwrócić uwagę również na Kanadyjczyka, bo z Kanady będziemy mieli publikację danych dotyczących inflacji po stronie konsumentów, a jeśli byłyby słabe, plus amerykańskie rentowności do góry, sprawdźcie sobie TradingView, tam jest analiza USD CAD, zobaczymy. W przypadku, w cudzysłowie, fajerwerków po południu jeszcze jedno uaktualnienie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Cześć.